Hejka kochani, witam was w The Sims 4. Jesteśmy u rodziny oczywiście Winter. Jesteśmy u 100 dzieciaczków i teraz tak, na początku powiem wam, że zaszły duże zmiany. Przegrałam 2 dni, no i mogłam w sumie nie przegrywać tyle czasu i widzę, że jest już poniedziałek. Nie wiem, jakim cudem mi coś stało, ale chyba może to po aktualizacji coś się odwaliło, ale nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Jak ja nie przegrałam poniedziałku, bo skończyłam o 6 rano w poniedziałek albo o 8, ale muszę wam pokazać, no ale dobra, już trudno życie, ale muszę wam pokazać, jakie zmiany zaszły w domku. Także tak, wymyśliłam sobie, że może ciekawiej będzie, jeśli Charlotte pozwoli, może nie dołączyć do rodziny, ale mógłby chociaż troszeczkę zainteresować się swoimi dziećmi każdy tatuś. Dlatego zaproponujemy każdemu tatusiowi wspólne mieszkanie i przydzielimy mu łóżko. I dlatego zaszły tutaj zmiany w domku w tej części tutaj. Już pokazuję. I tak, zmniejszyłam o wiele pokój Charlotte. Tak samo powiększyłam tą część tutaj tarasową. Zostawiłam to tylko tak dla ozdoby. I w sumie tyle, że po prostu no jakby zniekształciło to tego, bo chciałam zachować ten wygląd tutaj. Nie chciałam to przesuwać do samego końca, żeby to fajnie wyglądało, dlatego zostawiłam tak. I no. I przesunęłam tą łazienkę, która była tutaj w ten róg. No niestety Charlotte ma teraz mało miejsca, no może jeszcze nie jest dokończona jej sypialnia, ale już miałam naprawdę mało funduszy, więc wygląda w taki sposób. I tak, tutaj mamy tą łazienkę, która jest przeniesiona stąd. No pewnie coś się jeszcze zmienia, bo w sumie taka smutna ona jest. I tak, i tutaj mamy pokój tatusiów i właśnie on został zmieniony w taki sposób, że dodałam jakby tutaj jest wejście, a tutaj jest taki mały pokój dla niemowląt. Tutaj. I to miało służyć jako łóżeczko, ale w sumie mi się nie podoba i to będę zmieniać na pewno. No i tak. Tu są na razie dwa łóżka, bo ja bym chciała, żeby tatusie, właśnie nie wiem, jakby uczestniczyli, nawet jak są nastolatkami, więc pewnie dwóch albo nawet trzech będzie. Więc no nie wiem, jeszcze jakoś pomieścimy ich tutaj. No ale to zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie tak naprawdę. I mamy tutaj właśnie pokój dla niemowląt, taki malutki, przejściowy można powiedzieć, bo tutaj tak, tu Charlotte dałam normalne takie przejście, w sensie tą framugę, bo ona to traktuje w grze jako drzwi i ona tego, jak one płaczą, to nie będzie tego słyszeć. Natomiast tutaj właśnie specjalnie nie dałam tego przejścia tutaj, tylko właśnie zrobiłam to w taki sposób, żeby tatusie się budzili i zajmowali się tymi dziećmi, jak one będą płakać w nocy. Na coś się muszą przydać. Dlatego właśnie zrobiłam to w taki sposób, ale no nie podoba mi się to do końca. Jak wymyślę coś innego, to może to zmienię. No i to tak właśnie wygląda. Tutaj takie zmiany zaszły. A, jeszcze na dole zaszły zmiany właśnie, bo zrobiłam trochę piwnicy. Tutaj powstała taka mała łazienka. Oczywiście Charlotte w międzyczasie tam zarabiała trochę pieniędzy. No jesteśmy w sumie teraz trochę spłukani. Tutaj taka mała łazienka powstała i tutaj dwie bieżnie, bo no dzieciaki muszą trochę poschudnąć, dlatego chciałam im tutaj stworzyć... O, widzę, że plony są. Dobrze. Dobra, Charlotte, możesz tutaj przyjść i zrobić super sprzedaż. I tak. A, w kupę wdepłaś. Dobra, ja muszę tutaj popatrzeć, widzę, że tutaj masz jajuszka, bo dawno nie zaglądałam w sumie. Ty, dobra, ty co tu masz? To do śmieci, kobieto, wyrzuć. Nie wiem, po co to nie trzymasz w tym ekwipunku. A właśnie, no i nam Gerwazy dorósł, więc tak wygląda w ogóle. Fajnie przebrałam go, także właśnie wygląda tak chłopiec. I tak. A, i trójeczki nam dorosły i w ogóle zobaczcie, jak one są blade.
Oh. Gibbs.
Są wampirami, ale czy ty jesteś wampirem? A nie wiem. A czy ty jesteś? A ty? Ty nie jesteś. A, czyli mamy dwóch wampirów i jedna jest taka... Marlena akurat nie jest wampirem. Ona ma taką normalną cerę, a ci są tacy bladzi. O matko. No i muszę im w ogóle jeszcze cyferki dać koło imion. I zmieniłam, teraz nie daję w nazwisku, tylko w imieniu. I z tego co widziałam, no to nasze już dziecko pierwsze, czyli chyba Alex. O, Alex ma właśnie już syna, Mikołaja. Mamy już wnuczka. Trzeba się skupić na oczywiście zarobku. Chciałabym rozwinąć jej tą robotykę trochę. Może jakiegoś gagabota, czy jakkolwiek tam się on nazywa. I chciałabym... A właśnie ty zebrałaś? Zebrałaś, dobra, no i fajnie. Że tu niektóre się świecą, bo ja właśnie tak... One się tak dziwnie świecą, że ja A nie, tu jeszcze nie zebrałaś. Widzę, że już w ogóle siostra, nasza dorosła. Gdzie ona jest? Nie ty. Lucy chyba, tak. Lucy dorosła, już widzę, że jest nastolatką. Poraził cię prąd? Że kiedy? Okej. Dobra, tak, i Gerwazy sam dorósł, ja go nie dorastałam, czyli po prostu no już nadszedł ten czas. No i no niestety nie udało się chyba wbić, czy on ma szczęśliwe małe dziecko. A masz. A, bo tu musisz tylko trzeci poziom, no ale ja ustawiłam, że będziemy właśnie jak będziemy miał maksa wszystkie umiejętności, to postarzymy. Harry, co ty tu, dziecko kochane, robisz? Mógłbyś sobie iść tutaj się pobawić do góry, a nie tutaj, nie wiem. Możesz się tutaj pobawić. Ty też się możesz pobawić. Nie wiem, czy tu trójka... A ktoś tu już śpi. Aha. Gerwazy już tu śpi. A to dziecko, możesz tutaj, weź sobie skorzystaj, bo już jest 23, ty musisz iść do w sumie szkoły za niedługo. Więc możesz sobie przydziel łóżko, to będzie twoje łóżko. Dobrze. Bo to jest akurat, tak, to jest Edwarda. No i dobra, tutaj dwa łóżka zostają wolne. No i Charlotte, co ty tutaj robisz? Z dzieciakami gadasz, a ja bym chciała, żeby dzieciaki poszli do góry, no. No już im tłumaczyłam, że poszli do góry tutaj się pobawić, no. Co jest grane? Zeszliście schodów, a już do góry nie możecie wejść? Co to ma za oszustwo być? No i co? Wchodzicie po schodach. O, widzę, że Lady trzeba wykąpać koniecznie. A ty, Charlotte, mogłabyś tutaj podejść też. Bo ja bym chciała, żebyś podeszła. Poszłaś, a ty, Felicja, no Felicja, idź już spać, bo do szkoły idziesz, kobito. Nie, to nie twoje łóżko, to chyba twoje łóżko, tak? Tak. A i wykąp tutaj Lady, bardzo proszę cię. On sam? Aha, on sam, no dobra. Dziwne. A gdzie ty idziesz tam, dziecko kochane? Proszę iść spać. Ty idziesz też spać. Marsz do spania. A nie umyłaś jej w końcu, tak? Nie umyłaś? Widzę, że się nie załatwisz. Mhm, świetnie. Weź wykąp tutaj. Wykąp Lady. A dzieciak mi idzie do góry. Już mnie denerwuje. Marlena, no błagam cię, dziecko. Miałaś też iść do góry spać. Nie, ty idź jeszcze spać, bo Dobra. Jak potrzebujesz, to idź się załatwić i potem idź jeszcze spać, bo jest 4:00 nad ranem. Ty w końcu... Dobrze, że kąpiesz. Dobrze, że ją w końcu wykąpiesz.
Czy dzieciaki odrobiły lekcje? Bo ja już mam naprawdę obsesję na tym punkcie. I oczywiście nie mają zadań domowych w ekwipunku. Świetnie. Nie odrobiły. Dobra, i musicie rano odrobić lekcję. No przykro mi bardzo. A ty, Charlotte, biedna, już może skorzystaj tylko z toalety i pójdziesz spać. O, tu się znalazło, widzę. Ale to już trudno. Szóstej. Myślę, że o 6 gdzieś wstaną sobie. O, ten już jest wyspany, więc bardzo proszę, zapraszam ciebie na dół. Możesz sobie już tutaj zjeść jakieś resztki. Nie, nie idź do żadnego tego, nie idziesz do żadnego krzaczka, proszę cię, kobieto. I możesz wziąć sobie resztki. A potem jak sobie weźmiesz resztki, to ty też będziesz, zostaw to, odrabiać pracę domową. Czy Gerwazy też już wstałeś, dziecko? Wstałeś już, bardzo mnie to cieszy. Możesz sobie odrobić lekcję najpierw, a potem pójdziesz jeść. Mama poszła spać, z tego co widzę. Przynajmniej małych dzieci teraz niemowląt nie mamy, więc nie ma tak źle bardzo. Jakoś. O, widzę, że niezła ręka ci się wygięła. Felicja sobie zjesz. A ty idziesz odrabiać lekcję bardzo. Super. Ty też sobie odrabiasz. O, jak sobie słodko odrabiasz z maluchami. Jakbyś im czytał bajki po prostu. Ten też idzie tutaj odrabiać? Nie macie gdzie indziej? Tylko dzieciom małym przeszkadzać spać?
Gusha, Vinaroom.
Widzę, że tak średnio.
War?
Dobra, dzieciaki zaraz idą do szkoły. Ty sobie już zjadłaś. Bardzo dobrze. Felicja, teraz bardzo cię proszę odrabiać lekcję przez tą godzinę. No i co, dzieciaki zaraz będzie trzeba pobudzić, bo niektórzy to są bardzo krytycznie głodni.
Sibramina. Simona Sarah.
Marlena jeszcze śpią, dam im tak do 10 pospać. Ucz się pilnie, ucz się pilnie. Widzę, że ta będzie mieć. O, ta jeszcze, ten musi się jeszcze postarać, no mam nadzieję, że to zrobi. No to może coś ugotujesz. Niech będzie fasolka. Otworzymy tutaj lodówkę i pójdziemy małym iść tutaj. A nie, nie trzeba. A dobra, już jak gotujesz, to tam niech będzie. Bardzo proszę, ten już jest wściekły, że jest głodny. Marlena tak samo. O, pranie trzeba chyba zrobić. Wiem, że są bardzo... O, jak słodko śpi! Nie mogę. <laughs> Okej. Czy ty będziesz miał ci już? Jeszcze trochę, no mam nadzieję, że dasz radę. Bo jak nie, to się naprawdę zdenerwuję. Zrobiłaś tą fasolkę? Zrobiłaś. Zawsze na ten blat kładziesz, nie wiem dlaczego. Dobra, i teraz mama... Chciałabym, żeby mama was trochę pouczyła, ale najpierw sobie zje. Najpierw sobie zje na spokojnie. No jesteście tak średnio wyspani. O, ty potrzebujesz, Marlena najbardziej potrzebuje do toalety.
Ale mama se zje i dopiero. Marlena, nie wracaj. Ty, kochany, może poukładaj sobie, a Ignacy też może niech poukłada. Ale wy już jedliście, no po co wam to? I chciałabym później Vlada wezwać, żeby zamieszkał z nami, w sensie współlokatorem był. Tak, już zdobędą. Bardzo dobrze. Więc urodzinki i zostaną dwa sloty, także mam już kolejnego kandydata na kolejne dziecko. No, czy mogłabyś, proszę cię? Okej. Jesteśmy złymi rolnikami. No zapominam, mamy tyle na głowie, że ciężko. Dobra, jak dzieciaki wrócą, to muszą się nimi zająć. Myślałam, że już... No nie zgadzam się z tym. Czy mamy chyba jeszcze szansę, tak? Rozumiem.
Yumba.
Dobra, niech tutaj dzieciaczko jak się uczy. Teraz możesz... Co tam najbardziej potrzebuje? Chyba Ignacy, dobrze. No to możesz teraz tutaj pouczyć Ignacego. Marlena już skończyła. Jak tam dzieciaki? Wracajcie szybko do szkoły, do domu, bo ja tutaj muszę lamę ogarnąć. Musicie troszeczkę pomóc, a jak zaraz pójdziecie, to ona zostanie sama i no i będzie musiała wszystko sama ogarniać, Charlotte. No po prostu nie wiem, jak my to ogarniemy. No i co? I nie dałaś się, prawda? Nie dałaś. Idź jeszcze raz tego Ignacego ucz korzystania z nocnika.
Floima Sharnu?
Okej, i możesz w sumie tutaj wytrzyć i wyczyść. No ale ty miałeś tutaj tego, a bo ty możesz sam, no dobra, no to sam. Prawa ocen, bardzo mnie to cieszy. No to w takim razie ty pójdziesz tutaj, posprzątaj oborę. Potem tutaj tak samo posprzątasz oborę i tutaj zawołasz białą lamę. Felicja, zrobisz to samo, bardzo cię proszę. Zawołasz krówkę, a ty, kochana, już możesz przestać. Możesz trochę Marlenę tutaj obejmij czule Marlenkę, może jeszcze zabawne, rób zabawne miny i baw się. Edward, zanim pójdzie sobie z domu, no to może troszeczkę pomóc, prawda? Wyczyść białą krowę, nie białą, brązową. Nakarm krówkę. I co jeszcze? Wydój ją. I weź tutaj posprzątaj. Edward, ja cię prosiłam, prawda? Prosiłam cię? Czemu tak daleko łazisz, jak tutaj jest kosz na śmiecie? Bardzo cię proszę. Nie denerwuj mnie. Czy ja muszę ci postawić taki sam kosz, żebyś ty nie grymasił, co? Chciałeś, to masz. Bliżej.
Żebyś nie musiał latać. Nie, no błagam cię, zawołaj lamę, bardzo cię proszę. Edward, ja cię proszę, dzisiaj wyprowadzasz się z domu. Musisz się tutaj troszeczkę podlizać mamie. Bardzo ładnie, grzeczny. Nie, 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 wracaj. Wracaj. Wracasz. I wyczyść ją tutaj. Wyczyść. I możesz też tutaj pogadać sobie z nią. Dlaczego jej nie czyścisz? Wyczyść ją. Wyczyść ją. Okej. Dobra. Chyba coś się tutaj przekręciło. O nie no, Felicja nie posprząta obory, no. Felicja, co to ma znaczyć? A mama widzę tu troszeczkę sprząta znowu. I jeszcze zobaczę, szóstka i szóstka. Dobrze, to dzisiaj się wyprowadzacie do swoich braci prawdopodobnie. Nie. Przecież prosiłam cię, żebyś posprzątał oborę. Nie, dobra, ty mi chłopie nawet nie pomożesz, nie? Ja to zapamiętam, że Edward tutaj nie pomaga w ogóle. Jak tam Felicja, poszłaś do tej obory? Posprzątać? Dobrze, a potem zawołaj krówkę. Zobaczymy, czy na pewno jest szczęśliwa. A ty, moja droga, może byś pouczyła dzieciaki troszeczkę. Jak to z waszymi umiejętnościami, powiedzcie mi. Słabo, no ja wiedziałam, że słabo. Widzę, że no niestety Harry, ale najsłabiej. Ale się bawi. Ale bawi się z braciszkiem. A Marlena? Marlena, co ty robisz, dziecko? Bawisz się tutaj, no dobrze, to możesz się bawić tutaj lalkami, nie ma problemu. A wy się bawicie tu, jakie grzeczne dzieci. Bardzo mnie to cieszy. A ty, Charlotte, stoisz jak słup? Dobrze. A czy zawołałaś... Czy ona jest średnio? No to może weź tutaj nakarm jeszcze. Czy ona jest brudna? Jak jest brudna, to proszę wyczyścić. I wydoić. Wtedy będzie na pewno bardzo zadowolona. No dobra, możesz dać, ale nie wiem, co z tego będzie. Dobra. I teraz oboje, który jest pierwszy? Tak, oczywiście Edward. Także Edward idzie zdmuchnąć świeczki. No ja cię proszę bardzo, wypowiedz życzenie, bo już tort tylko o 1,5 godziny jest dobry. Felicja, proszę przyjdź tutaj. O, bardzo fajnie. Losujemy. Niech będzie. Felicja, bardzo cię proszę. Świeczki dodasz sobie. Chyba nie zjecie jednak tortu, bo zostało godzina. Także wypowiedz życzenie, Felicja. I losujemy ci cechę, będziesz towarzyska. No w sumie pasuje. I wyrzucamy ten tort, bo no niestety sprzątnij.
Niestety nie nada się do jedzenia. O, ojciec przyszedł. O! No, bardzo dobrze, że żeś przyszedł. Bardzo cię proszę, poproś, aby został współlokatorem. Czy ja mam wolną wolę wyłączoną? Pełno. I nie wiem, co się dzieje z grą, ale oni stoją jak słupy i nic nie robią. Martwi mnie to troszeczkę. Do nich bardzo proszę, możecie się przeprowadzić. Ty. A, no i to. Tak, zostajemy w ten sposób. Przekazujemy 5 koła. A, nasze dziecko jest głodne. Dobrze, no to możesz sobie zjeść tutaj. Ty też jesteś głodna. Wszyscy są nagle głodni, co tu się odwaliło? No i tak, no i właśnie piątkę dzieci już mamy odhaczoną, już są wyprowadzone. A co ty tu robisz? Bardzo proszę odrobić lekcję i iść spać. Ty ugotowałaś, widzę, że bardzo lubisz gotować. Proszę zadzwonić po Vlada. Pewnie nie przyjdzie, bo śpi, ale może spróbować. Co ci powiedział? No, o, super. No i zaraz tu będzie, a ty w tym czasie w sumie możesz namalować obraz. Bo czemu nie? I teraz tak, poproś, aby został twoim współlokatorem. Jak namalujesz obraz, chciałabym, żebyś też to wyrzuciła i wykąpała w końcu Lili znowu. Gdzie on jest? Gdzie ten Vlad jest? U dzieciaków jest. Dobrze, mam nadzieję, że będzie się O, on nienormalny jest. No i co? No i super. To teraz chciałabym mu przydzielić te łóżko. Ty kończysz lekcję, zaraz idziesz spać. Mam nadzieję. Dobrze. Jak tam dzieciaki, Marlena? Dlaczego ty nie śpisz w łóżeczku, kochane dziecko? Ale ty nie idziesz do góry, tylko musisz wykąpać pieska znowu. Oczywiście. A ty, kochany... No dobra, w sumie czemu nie? Pójdziesz sobie skorzystać, a potem pójdziesz sobie spać. A dlaczego moje dzieciaki nie śpią jeszcze? Bardzo proszę, do spania. Dlaczego wy śpicie tutaj, dziecioczki? Nie, proszę się położyć normalnie. Dobrze, no to pójdziesz sobie tutaj, poczytasz to, bo nie wiem, co tutaj jest, ale poczytasz. Gerwazy tylko idzie do szkoły. A nie, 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 proszę się wyspać tutaj. Idziesz spać. Gerwazy, dobrze, możesz już wstać. Chciałabym, żebyś poszedł wziąć resztki i potem pójdziesz do szkoły. Ty już dosypiasz, więc na razie cię nie będę budzić. Ja chciałabym, żeby dzieciaki się coś pobawiły. Jak tam musisz iść pod prysznic, no dobrze, to weź sobie szybki prysznic i pójdziesz sobie zjeść. O, ja ten talerz już wezmę, bo tu niepotrzebne nam. Weźmiesz sobie resztki. Co robisz? Aha, idziesz do szkoły. No dobrze, to idź do szkoły. Ja ci zaznaczę, żebyś uczył się pilnie. Charlotte, dobrze, już widzę, że tylko jedzonko i możesz zająć się Czymś na dworze bardzo bym chciała. No to ty może w tym czasie, czy mam jakieś rachunki? Nie. O, bardzo proszę, wyczyść, nakarm i wydój. Czy lamę ostrzyż, nakarm i wyczyść, tak? No i jeszcze posprzątaj oborę. Super, jeszcze rachunki chyba nam przyszły. A jednak poczta. A jednak poczta przyszło. Mam nadzieję, że jakieś zabawki dla dzieciaków. Aha, dobrze, czynsz od współlokatorów. A piesek? Jak tam piesek? Bardzo proszę, poproś o załatwienie i pogłaszcz. Nie, nie chcę na randkę z tobą iść w takie miejsce. Ale zaraz znowu cię zaprosimy, bo troszeczkę cię olaliśmy. Bo musieliśmy się zwierzątkami zająć tutaj. Możesz tutaj stroje, zmień strój na zwykły. Jeszcze dzieciaki śpią? No dobra, jeszcze śpią. Jeszcze nie ma tragedii, jeszcze nie są takie głodne, także jest ok. Jak na razie Lady sobie je. Charlotte sprząta jeszcze. Dobra. Czy tu wyrzucisz tutaj? Tak. Bardzo mnie to cieszy, że nie musisz iść tam na koniec drugiego świata. O, jak ile zabawek! To będziemy mieli co sprzedać. Bo nam zabawki aktualnie niepotrzebne. Ponieważ aż 2000 prawie plus ten obraz, to mamy już 3 koła. I co to jest? To też sprzedamy. I teraz może zaprosić w sumie. Erik, nie. O, tu jest, dobra. Popraw humor może najpierw, a później flirtuj.
Ha ha ha.
Torque.
Huh.
Tate. Rabla. Pay.
On jest flirciarski? Nie jeszcze, pobudzony jest.
Ooh.
Got oh.
O, ale się zgodził, dobra. Dobrze. Czy dziecko nasze się uczy pilnie? Tak, uczy się i będzie miał piątkę. Będzie nam piątkę nasze dziecko. Jak tam dzieciaczki? No i sobie ślicznie siedzi, o Boże. O, i kurki nasze. Jak sobie siedzi. Okej, i może zrobić test. No i dobra. Jest w ciąży. Teraz możesz mu o tym powiedzieć. Czy ty nam zajmowałeś tableta? Nie, masz szczęście.
Oh, Winubu?
<laughs> Shippy!
Możesz tutaj w sumie, a nie, w sumie jak mamy wszystko porobione w domu, a ty się całkiem dobrze czujesz. Dzieciaki jeszcze śpią, nie masz nic takiego do roboty, więc możesz się tutaj kontynuować z tą robotyką. Zwierzątka są ogarnięte, więc to mnie bardzo cieszy. Tutaj nie wiem, co się stało z tymi, ale no dobrze.
Nasze dziecko w sumie. Piątkowy uczeń podstawówki. No dobrze. I w sumie, co ty masz tam za umiejętności? Motoryczna, no to w sumie możesz pobawić się lalkami, dlaczego nie? Ale oczywiście najpierw lekcje. Potem możesz iść spać w sumie. Charlotte oczywiście w ciąży. Ile kosztuje? 150 już. Dobrze, a jak stworzysz jakiegoś drona? Dobrze, po 50. I zobaczymy. Nie. Dobra, rozpisał pikantny plot. Dobra, nie ma. No, okej, nieźle się nasze dzieci bawią. O, jak sobie tutaj siedzisz, mimo że jest zimno dosyć. O nie. Nasze dzieciaki tutaj. Widzę, że same już tutaj dorwały się chyba do jedzenia. Chociaż ty jesteś głodny, no to ja już ci daję. Ja już ci daję jedzonko. Możesz sobie wziąć. Marlena już je. Marlenka, pokaż swoje umiejętności. No, słabo. Ja bym chciała, żebyś miała chociaż jeden poziom właśnie w tym nocniku, więc mama cię tu pouczy. Ty idziesz też się załatwić. Bardzo mnie to cieszy. Nie, no dziecko, ja cię błagam, przecież ty normalnie musisz spać, a nie tak o, byle jak. A ty po co idziesz? Kiwaj się do muzyki. Potem, nie, najpierw teraz idziesz po pomoc z nocnikiem. Teraz. Marlenka, o, bardzo dobrze się czujesz. Także możesz tutaj... Gdzie masz tablecika? Czy ty masz tableta tu? Tak. Więc możesz tutaj rysować z lamą, potem znowu rysować z lamą. Dobra. Możesz sobie pójść. Chciałabym, żebyś to sprzątnęła. I to tak samo wyrzuciła. Kontynuować ten dron. Nie, nie idziesz tutaj, kochana. Jeszcze tutaj musisz dokończyć tą robotę tutaj, co zaczęłaś. Że głodna już troszeczkę jesteś. A ja bym chciała, żebyś wziął szybki prysznic, odrobił lekcję i może ewentualnie sobie coś zjadł. Weź resztki, a potem poszedł spać już. Dzieciaki widzę, mają co robić. A ty już troszkę lepiej z uwagą? Czy tak nie bardzo? Obejmij, obejmij i gawosz. Chyba nie bardzo. Możesz tutaj kontynuować. Dobra, i w sumie tyle na dzisiaj. Przegraliśmy całkiem dobre 2 dni. Także dzieciaki się trochę pouczyły, wyprowadziliśmy dwójkę dzieci. Także już za nami piątka i urodziły się, mamy teraz czwórkę, więc w sumie mamy 9 dzieci aktualnie. Także jeszcze trochę nam zostało. Także na tyle dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko buziaki. Pa, pa!